Cześć, witam bardzo serdecznie was, drodzy widzowie, i zapraszam na dziennik z Minecraft. Jej, jak ja lubię tą serię. W dzisiejszym odcineczku pobudujemy sobie dość dużo, ale zanim zabiorę się za budowę, to zapraszam na zabicie Creepera! Wow, ale urwał i dzisiaj nagrodzę bardzo ważną osobę dla tego kanału, już kolejną. Będzie to mój grafik, <laughs> ale też nie tylko grafik, bo też świetny twórca bitów, jak możecie sobie zauważyć na jego kanale. Nie pytałem o zgodę, czy mogę polecić. Candy Beats. I to tyle. Na razie taki nickname ma, bo takiego kanał znalazłem na YouTubie, a szukałem go przez 15 minut, bo myślałem, że ma inny kanał. O, kolejny creeper. Więc dość ciekawie się zapowiada. <laughs> Moje te creepery. Dzisiaj budujemy sobie dworzec kolejowy. To właśnie z kolejką związane jest. Miało co prawda już nie być kolei, bo miałem to robić na live'ie, ale jednak uznałem, że no trochę jeszcze tej kolejki sobie zrobimy, żeby było ciekawiej, no bo to naprawdę jest sporo pracy. No i chciałbym to zrobić właśnie w takim stylu ciekawym. Też drewno, też. Chociaż może właśnie nie do końca. Może właśnie byśmy zrobili z kamienia tą stację, by się trochę wyróżniała. Na przykład z takiego bruku. Nie, bruk jest brzydki. <laughs> Squido. Nie, nie robimy z bruku. Z takiego zwykłego kamienia. Czy by to pasowało do domu? Myślę, że najbardziej pasuje zwykłe drewno. Tak wszystko robimy sobie z drewna na tym świecie tak samo. Zrobimy sobie z drewna naszą stację, nasz dworzec kolejowy tak zwany. Ja tu zabiorę różne rodzaje drewna, jakie tylko znajdę i postaram się zrobić, zmajstrować z nich coś ciekawego. Chociaż nie obiecuję, bo może wyjść zupełnie odwrotnie od moich planów. Dlatego <laughs> wolę tu zaznaczyć, że może wyjść katastrofa, chociaż ma być pięknie. O. No i tutaj sprawdzimy sobie, co może być też przy okazji tutaj domu, nie? Jak to można sobie rozwiązać ten problem z tym, że te craftingi tutaj tak nie za bardzo pasowały wszystkim. Dlatego no, ja proponuję jeszcze jedną rzecz, to żebyśmy sobie ustawili w tym miejscu. Dobra, dawać szkieleta pierwsze. Wow, ale go zrobił. Bardzo ładnie squido. Tak, żeby w tym miejscu ustawić te bloczki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będzie to w pewnym sensie trochę bardziej nudne, ale będzie to takie stonowane i powinno się wszystkim spodobać w końcu. Wychodzę z taką nadzieją przede wszystkim. Tak. A nie, bo tutaj był ten jeden blok pojedynczy, więc sobie to zmienimy. Co o tym myślicie? Czy lepsze jest to? Czy lepsze jest to? Moim zdaniem, szczerze, to ja już nie wiem, co mam budować, jak to mam zbudować. Ewentualnie jeszcze można przecież to zrobić z brzozy. Brzoza nie jest zastosowana w tym domu, bo ja uważam, że ona nie wygląda tak fajnie i dlatego jej nie zastosowałem w domu. Ale też to jest jakieś rozwiązanie, prawda? Squido, przekombinowane to jest wszystko. Mogłeś zbudować prosty dom, a nie taki przekombinowany. Widać, że już tutaj są pewne głosy krytyki, ale no, dam sobie radę z tym, okej? Ja to zrobię tak, jak powinno być. Trochę może zmienię, trochę może na live'ie. A dzisiaj, jak mówiłem, zajmijmy się czymś innym, bo nie można ciągle tak domu budować, to się wydaje nudne już. Trzeba zbudować dworzec kolejowy. I jak on będzie wyglądać? No oczywiście musimy sobie zrobić taką podstawę podstaw. Generalnie będzie to obiekt, który będzie bardzo podobny do wszystkiego, co już tutaj mam, czyli do mojego domu. Ale będzie też ciekawy na swój własny sposób. Więc będzie mieć indywidualnie go będę traktować przy tej budowie. Nie będzie kopią domu, tylko będzie czymś zupełnie, zupełnie innym. I takie są plany. Zobaczymy, jak to się wszystko uda. Wejście. Powiedzmy sobie, że gdzieś tutaj ja mogę spokojnie zrobić wejście, tam mogę zrobić już końcówkę, nawet tu. No, bo nie potrzebuję aż tak to <laughs> dużego rozbudować. Wystarczy mi o coś takiego. Czyli lecimy sobie powiedzmy odtąd z świerkowym pniem.
A właściwie to nie z świerkowym pniem. A zrobimy sobie takie pnie. Zobaczcie. Ze świerkowego drewna. Okej. No, to już jest wyższy level. I zaczynamy budowę. Będzie to tak dookoła, dookoła iść. I oczywiście miejsce na drzwi, miejsce na jakieś szyby to się potem wymyśli. Na razie stawiam tak, jak tylko stawiać można to. Czyli tutaj i musimy dać jeden blok taki zapasu. Przynajmniej gdzieś tu. No. Ewentualnie można by dać jeszcze wcześniej. Zresztą, że to mi się wydaje trochę ekstremalne, no ale można by tak zrobić, żeby dać jeden blok wcześniej. Czyli tutaj. I wtedy to sobie też wybudujemy jakoś. No niestety w ten sposób to burzy to trochę konstrukcję. Znaczy integralność tego bloku. Wiecie już, o co chodzi, bo to wiele razy pokazywałem. Musimy sobie to nadbudować i później zniszczyć dopiero. Okej, będzie dobrze. Nie ma łopaty. <laughs> Nie ma łopaty. Ładnie, squido. Teraz tak, na ile daleko to możemy posunąć? Możemy trochę jeszcze dalej to zrobić i też będzie dobrze. Tak, mam jeszcze dużo tych bloków, więc mi zupełnie nie szkoda ich, ale nie przesadzajmy, nie może to być aż tak daleko. Te dwa bloki w zupełności wszystkim wystarczą, bo tam już jest ocean, tam już jest woda. Poza tym to będzie drogo kosztować w surowcach, jeżeli zrobię to za daleko, więc ograniczam się tak mniej więcej do tego, co teraz widzicie. Okej. Pozbyliśmy się już wszystkich niepotrzebnych surowców. Drzwi. Drzwi najlepiej, żeby były gdzieś tak po środku, tylko gdzie tu jest właściwie środek? To jest właśnie kolejne zadanie, które czeka mnie. Zrobiłbym sobie łopatę, albo jednak nie, weźmiemy łopatę i weźmiemy dużo innych surowców, bo widzę, że będą potrzebne po prostu. Tak, łopata, chodź. Jakieś inne surowce? No mam chyba wszystkie, które tam mi są potrzebne. Nie wiem, to. Okej.
Dworzec kolejowy. <laughs> I teraz sobie zniszczymy trochę dirtu. Na tym świecie dirta nie chcemy. Tutaj wiadomo, to będzie wszystko wypełnione. Więc dlatego niszczę ten dircik. Niestety auto jump, przepraszam, ale no naprawdę, on mi się sam włącza i teoretycznie mógłbym wyłączyć, ale no nie chcę mi się tam wchodzić w ustawienia za każdym razem, jak włączam Minecrafta, bo byłoby to ekstremalne. Dobrze. Jesteśmy już w połowie drogi w budownictwie. Teraz bierzemy bloczki, no takie na razie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj sobie trochę przerobimy. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Więc tak po 7 blokach jesteśmy w domu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7. Tutaj drzwi. 8, 9, czyli środek. Jej, squido wyznaczył środek. No naprawdę, bez cyrkla, bez linijki. Udało się. I teraz tak, bo będzie to dość ciekawe, co chcę właśnie teraz zrobić. To będzie przeszklenie tego wszystkiego i nie będzie to takie zwykłe przeszklenie, bo chcę zrobić tutaj większość tego miejsca ze szkła. I na przykład tak, z drzwiami. Z drzwiami będziemy mieć tak właśnie zrobione, że będą one tutaj wystawać parę tych bloków i dopiero je będziemy tutaj mieć do ogarnięcia. Okej. Wiecie już, co mnie najbardziej denerwuje w Minecrafcie. No, że jest tak mało tych możliwości składowania przedmiotów w ekwipunku. No, to każdy mój widz chyba wie, że ja to <laughs> tak bardzo narzekam. Teraz trochę tych bloków i robimy coś takiego. I jak tu będzie wyglądała sprawa ze szkłem? A mianowicie będziemy mieli, zobaczcie, raz, dwa, trzy.
Cztery nawet takie bloki. I tu pójdzie szkło generalnie na parę bloków w górę. Więc to bardzo fajnie będzie wyglądać. Po tej stronie raz, dwa, trzy, cztery. Też cztery. O, zobaczcie, też, aha, już wiadomo, dlaczego to jest symetria. No bo podzieliłem to na pół, nie? <laughs> No, co właśnie, squido. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak widać idzie. Budujemy, no nie wiem, teraz może właśnie ze szkła. Na razie tyle, później się zrobi resztę. Super, tutaj drzwi pozostaną tak jak są, czyli dajemy normalnie ten blok. Tak, zróbmy, nie kombinujmy. Czyli raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. No nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale uwaga, jeszcze mam 40 ich. Na szczęście trochę zostało. Jest. Mamy już wejście na nasz dworzec kolejowy. No, całkiem nieźle to wygląda. Mogło być gorzej. <laughs> Haha. Teraz tak, wszystkie narożniki w ten sam sposób dokładnie będą zrobione. Czyli mamy te bloki, je kładziemy. Dokładnie tak. Jak widzicie na obrazku, tutaj załączonym. Cyk, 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 cyk. Jej, już prawie zbudowałeś wszystko, squido. No nie, niekoniecznie. Teraz najtrudniejszy etap. Trzeba będzie jakoś tak fajnie ozdobić z zewnątrz. Teoretycznie jest wiele możliwości, ale ja już niektóre z nich zastosowałem w swoim domu. I tak na przykład coś takiego jest fajne. Coś takiego. Gdzie tu jeszcze coś widziałem? O, tamto. Zobaczcie, takie coś u góry, co mamy. Takie.
Albo też to, nie? No i to są wszystko bardzo takie fajne metody, które postarałem się zastosować. Do tego potrzebujemy schodków, generalnie tylko schodków. Schodki są takimi blokami, które nam to umożliwiają, ale żeby było ciekawiej, to zróbmy sobie z innego rodzaju drewna te schodki, na przykład z dżunglowego. No mam nawet takie schodki dżunglowe. Bałagan się zrobił w ekwipunku, niesamowity. Niesamowity bałagan się robi. Także powinienem zabrać jeszcze zwykłe dżunglowe drewno. Akurat okazuje się, że trochę mam, więc jest dobrze. Jak to ma wyglądać? Może jakoś tak. Uwaga, dobrze. Widzicie? Daję radę. Pięknie. Teraz trudniejsza część, ale też się udaje. Trzeba tak stawiać z wyczuciem te bloki. No i widać, że nie zrobiła się nam taka płaska ściana, tylko coś ciekawszego, pomimo tego, że to jest płaska ściana. Uwaga tutaj, nie, na razie nie poruszajmy tego tematu, co jest tu. To do tego wrócimy później, ale widać, że robi nam się bardzo fajne miejsce z tego. No i cóż, no i fajnie, że się właśnie robi. Teraz tak patrzę, może mógłbym tą ścianę obniżyć, by wyglądało to trochę lepiej. No na razie nie ma takich planów, więc zostawię to jak jest. Trochę sobie tutaj pomajstrujemy z podłogą, żeby ją wypełnić, przynajmniej w jakimś lepszym sensie. Uwaga, bo już się chciało całe zniszczyć. Cyk, cyk i pyk. Mamy już prawie podłogę wypełnioną, no nie całą. Przyda też się trochę oświetlenia, tak wiecie, żeby tutaj nic nie zjadło nas z potworów. Wow. Wow, a tam nie ma pochodni. Tam squido nie dałeś pochodni żadnej. Jak tam przyjdą potwory. Daj tam squido pochodnie jakoś. Dasz radę? O. Widzicie, udało się tam oświetlić też od spodu, żeby no tam nie było ciemno. Całkowicie ciemno. No i w sumie jest już tutaj trochę jaśniej, ale i tak idziemy do domu się przespać. Dworzec kolejowy się tworzy.
Też zastosujemy może jakieś płotki, bo płotki czasami robią fajny efekt, więc no nie boję się ich zastosować. Spróbujemy. Najwyżej nie wyjdzie, to się zmieni i tyle. Po to potrzebujemy zabrać trochę sporo tego i teraz można dopiero stworzyć płotki. Gdzie my je mamy? Dobra, 21 sztuk na początek wystarczy, żeby sprawdzić, do czego to się przyda, do czego to się nadaje. Na przykład tutaj w środku bym spróbował, jakby to wyglądało. Taki to efekt daje. No niezbyt mi się to osobiście podoba, ale może się komuś to podoba. Ja osobiście nawet bym zostawił bez tego, bez tych krańcówek, bo wygląda mi to bardzo atrakcyjnie i fajnie. Jak nie jest takie kwadratowe całkiem. Okej, udało się. W tym momencie już jest pora, gdzie będziemy stawiać dach, chyba że zrobimy coś innego. W tym miejscu zrobiłbym też taką szybkę. O, na przykład z tych bloków, co prawda, no nie jest to mój faworyt. No ale akurat były pod ręką, nigdzie ich nie wsadziłem, no to niech będzie w taki sposób. No. Zawsze to lepiej niż nic nie stawiać. Wyżej postawimy sobie też jakiś rodzaj drewna, może właśnie brzozowe. Brzozowe, tym razem nie. Nadal stawiamy takie, tylko że tym razem postawimy je w taki sposób, trochę inny. Też chciałbym, żeby można było to jakoś... Tak wygląda to z tej strony, całkiem estetycznie muszę przyznać. Ale jeszcze pora zrobić tą stronę, uporać się z nią, co tutaj będzie właściwie, jak to ma wyglądać. Ja jestem trochę za tym, żeby tutaj była szyba, ale tak nie do końca, więc zdecydowałem o tym, że tutaj damy sobie szybę, ale będzie ona tylko na jednym tutaj poziomie. Zobaczcie tutaj, co powstaje. Całkiem już to nieźle wygląda. Ja jestem Nie wiem, czy oczarowany wypada mówić swoją pracą, bo to takie jest bardzo, bardzo no źle postrzegane chyba. Ale podoba mi się po prostu to, co zrobiłem. I chciałem tego zrobić więcej. Zobaczymy, jak się uda. Bo nie jest to trudne, jest to bardzo łatwa rzecz. Okej. Jak widać, z tej strony to wygląda mega, z tej strony wygląda to mega i z tej strony też to wygląda mega dobrze. Bardzo fajnie, że coś takiego udało się zrobić. Tutaj jeszcze do góry parę bloków. Przeskoczmy, ustawmy po prostu to. No i w teorii koniec, w praktyce nie mam dachu i pewnie dachu mieć nie będę, jak w większości moich budowli. Dotychczas dach tylko zrobiłem w domu, a tamte budowle, jak na przykład tamta, gdzie mam świat Netheru, czy też tamta, gdzie mam świat dla Kowala, to nie ma dachu. Cóż, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. No i pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć!